Czego? Nie, to się taka przeczytam dwa razy. Dwa razy sobie. Już możemy zaczynać? Tak? Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa przybyłych na obrady 15. sesji Rady Miejskiej w Mońkach. Przeczytam Państwu porządek obrad. Pierwsze, otwarcie obrad. Drugie, przyjęcie porządku obrad. Trzecie, podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 13 na 110 na 2019 Rady Miejskiej w Mońkach z dnia 30 września 2019 roku w sprawie emisji obligacji serii A19, B19, C19 oraz zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. Czwarty punkt, podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 13 na 111 na 2019 Rady Miejskiej w Mońkach z dnia 30 września 2019 roku w sprawie emisji obligacji serii D19, E19, F19, A20, B20, C20, D20, A21 oraz zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. Piąty. Podjęcie uchwały w sprawie stwierdzenia zakończenia działalności gimnazjum w Mońkach. Szóste. Pytania i wolne wnioski. Siódme. Zamknięcie obrad 15. sesji Rady Miejskiej w Mońkach. Chciałabym podać, że w sesji uczestniczy 14 radnych, co stanowi kworum do podejmowania decyzji. Czy są propozycje do porządku obrad? Bardzo proszę, pan burmistrz.
Już. Uchwałę nr 36 /319/18 Rady Miejskiej w Mońkach z dnia 26 kwietnia 2018 w sprawie określenia zasad udzielania dotacji celowych na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków położonych na terenie gminy Mońki. Jako punkt szósty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę, jeżeli Państwo pozwolą, nie będę kolejny raz czytała porządku obrad. Poproszę Państwa radnych o głosowanie nad nowym porządkiem obrad z dodaniem punktu szóstego zaproponowanego przez Pana Burmistrza. Bardzo proszę. Paweł. Dziękuję bardzo. Głosowało 14 radnych za. Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 13 na 110 na 2019 Rady Miejskiej w Mońkach z dnia 30 września 2019 roku w sprawie emisji obligacji serii A19, B19, C19 oraz zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. Bardzo proszę o komentarz Panią Skarbnik. Tak.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, sprawa była omawiana na komisjach. Uchwała zawiera jak gdyby poprawienie błędu pisarskiego z 1800 na 3000 sztuk obligacji, jak również dotyczy rozszerzenia podmiotów, które mogą uczestniczyć w konkursie z jednego do większej liczby.
Dziękuję bardzo. Poproszę o opinię Komisji do Spraw Planowania Budżetu i Finansów Panią Barbarę Sajkowską, przewodniczącą komisji.
Szanowni Państwo, Komisja do Spraw Planowania Budżetu i Finansów pozytywnie zaopiniowała przedłożony projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Słucham Państwa.
Nie widzę. Uchwała w sprawie zmiany uchwały nr 13 na 110 na 2019 Rady Miejskiej w Mońkach z dnia 30 września 2019 roku w sprawie emisji obligacji serii A19, B19, C19 oraz zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. Bardzo proszę Państwa radnych o głos. Z dnia, przepraszam, 4 listopada 2019 roku. Bardzo proszę Państwa radnych o głosowanie. Głosowało 14 radnych za. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny punkt naszych obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 13 na 111 na 2019 Rady Miejskiej w Mońkach z dnia 30 września 2019 roku w sprawie emisji obligacji serii D19, E19, F19, A20, B20, C20, D20, A21 oraz zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. I również poprosimy Panią Skarbnik.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, uchwała ta zawiera również rozszerzenie liczby podmiotów z jednego do większej liczby, które mogą przystąpić do konkursu, jeżeli chodzi o emisję obligacji.
Dziękuję bardzo. Poproszę o opinię Komisji do Spraw Planowania Budżetu i Finansów. Bardzo proszę.
Komisja do Spraw Planowania Budżetu i Finansów pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Słucham Państwa. Nie widzę. Uchwała Rady Miejskiej w Mońkach z dnia 4 listopada 2019 roku w sprawie zmiany uchwały nr 13 na 111 na 2019 Rady Miejskiej w Mońkach z dnia 30 września 2019 roku w sprawie emisji obligacji serii D19, E19, F19, A20, B20, C20, D20, A21 oraz zasad ich zbywania i nabywania i wykupu. Bardzo proszę Państwa radnych o głosowanie. Głosowało 14 radnych za. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny punkt naszych obrad. Podjęcie uchwały w sprawie stwierdzenia zakończenia działalności Gimnazjum w Mońkach. I tutaj poprosimy Panią sekretarz o komentarz.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, zmiana dotyczy terminu wejścia w życie uchwały podjętej na poprzednim posiedzeniu Rady Miejskiej, a mianowicie nie 14 dni po ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Podlaskiego, a wejście w życie następuje z dniem podjęcia. To tyle.
Dziękuję bardzo. Poproszę o opinię Komisji do Spraw Rodziny, Oświaty, Kultury i Opieki Społecznej pana Pawła Dąbrowskiego, przewodniczącego komisji.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, Komisja do Spraw Rodziny, Oświaty, Kultury i Opieki Społecznej pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie widzę. Uchwała Rady Miejskiej w Mońkach z dnia 4 listopada 2019 roku w sprawie stwierdzenia zakończenia działalności Gimnazjum w Mońkach. Bardzo proszę Państwa radnych o głosowanie. Głosowało 14 radnych za. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt szósty naszych obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 46 na 319 na 18 Rady Miejskiej w Mońkach z dnia 26 kwietnia 2018 roku w sprawie określenia zasad udzielania dotacji celowych na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków położonych na terenie gminy Mońki. I tutaj poproszę o komentarz panią skarbnik najpierw, bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, tak jak mówiłam na komisji, głównie zmiana dotyczy terminu składania wniosków, czyli ze starej uchwały z 2018 roku wykreślamy termin obowiązywania składania wniosku, czyli takie dotacje mogą być składane przez cały rok.
Dziękuję bardzo.
Ja uzupełniając, tak jak na komisjach, również Państwu przeczytałem prośbę księdza proboszcza. Czytać jeszcze raz?
Nie, dziękujemy.
Nie zachodzi konieczność. Wynika to z pewnych terminów, które były objęte projektem, który przeszedł pozytywnie ocenę, został realizowany z końcem listopada etap renowacji ołtarza Matki Boskiej Częstochowskiej kończy się i to, co jak Państwu przedstawiałem na komisjach, jeżeli chodzi o tą strukturę finansową, która jest również zawarta w piśmie parafii do nas, tak to się przedstawia. W związku z tym przedłożyłem ten projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę o opinię przewodniczącą komisji, panią Barbarę Sajkowską.
Komisja do Spraw Planowania Budżetu i Finansów pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Bardzo proszę.
Bo tego nie było, jak zauważyliście Państwo, natomiast ksiądz dziekan dzisiaj to złożył, w związku z tym no, dość szybko żeśmy opracowali tą zmianę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Uchwała Rady Miejskiej w Mońkach z dnia 4 listopada 2019 roku w sprawie zmiany uchwały nr 46 na 319 na 18 Rady Miejskiej w Mońkach z dnia 26 kwietnia 2018 roku w sprawie określenia zasad udzielania dotacji celowych na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków położonych na terenie gminy Mońki. Bardzo proszę Państwa radnych o głosowanie. Głosowało 14 radnych za. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny punkt naszych obrad to pytania i wolne wnioski. Słucham Państwa. Nie widzę. Zatem chciałabym Państwa tylko zachęcić do udziału w uroczystościach z okazji 11 listopada organizowanych przez Starostwo Powiatowe w Mońkach. I uroczystości rozpoczną się o godzinie 9 mszą świętą w kościele świętego brata Alberta Chmielewskiego w Mońkach. Później będzie koncert chóru parafialnego, przemarsz pod tablicę upamiętniającą stulecie odzyskania niepodległości przez Polskę, a kolejnie następnie przemówienia okolicznościowe. Czy są jeszcze jakieś, ktoś chce zabrać głos? Nie widzę. Zatem zamykam obrady 15. sesji Rady Miejskiej w Mońkach. Dziękuję bardzo.